Cześć, witajcie, strony Patunia 07 i witam się z wami w słonecznej Hiszpanii. Przyjechaliśmy tutaj na wyścig Formuły 1. Mówię cicho, bo mam bardzo, bardzo duże szpary pod drzwiami w pokoju, bo właśnie mam sama pokój. W sensie, tu jest mojej siostry, a to jest moich rodziców. Także mały tour po pokoju. Jakby, o, tutaj mamy wejście do pokoju siostry. Tu jest szafa, w której mam wszystkie swoje rzeczy. Tu mam taki pseudo mini balkon, bo to nawet balkon nie jest. To jest nasza dzielnica, a to jest moje łóżko. No taki trochę mały, ale ważne, że mój. Zaraz idziemy jeść śniadanie i zaraz jedziemy coś zwiedzać, tylko jeszcze nie wiem co.
Jak to się robi?
Czemu nie chcę napisać?
Halo? Nie chce mi przejść. O, przełożyć musicie.
Aguardiente, si está segundo porque le vaya excelente, rasgando para.
Ło. Są takie widoki piękne. To jest, słuchajcie, znicz olimpijski. Znicz olimpijski z 92 roku. Patrzcie na to. A tu remont. Znajdujemy się w parku Güella. I z tego, co słyszałam od mamy, Güell kupił tą działkę, ten ogród tutaj, żeby wybudować apartamenty dla bogatych Hiszpanów. No i tak wyglądają te apartamenty. Tak jest. A tu mamy Sagradę. W budowie oczywiście. Ławkę z mozaiki ułożoną.
O wow. Jest tak ładnie. Ja pierdzielę, widzicie to? Znajdujemy się w Sagradzie Familia. Ogólnie zgubiłam się. Aha. Nie wiem, gdzie są moi rodzice i moja siostra. Ale ich znajdę. Moja siostra robi zdjęcia aparatem, więc ją będzie widać z daleka. To jest piękne. Wow.
Nie wiem, co się dzieje. Dostaliśmy pitwalk, tylko mieliśmy jeden bilet. No i musieliśmy wylosować ze mną i moją siostrą bilety. I wylosowałam go ja. <laughs> Nie wiem, co ja robię tutaj. What the fuck? Jest tu w chuj ludzi, ja się trzęsę totalnie. Wiecie, co jest najgorsze? Że nawet jakbym miała podejść do jakiegoś kierowcy, to kurwa nie podejdę. Tak to wygląda mniej więcej. Jesus, co to jest? Chyba fan store właśnie Charlesa Leclerca i Lewisa Hamiltona. Tutaj są jeszcze jakieś takie te... Nie wiem, co to jest. Tutaj coś mamy. Nie wiem, co to jest. Aha. Tu chyba są wszyscy mistrzowie świata. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, tutaj mamy Ayrtona Sennę i Michaela Schumachera. Tutaj czekamy, aż pani się sunie. Ej, mi się ręce trzęsą totalnie. Fan zone is closed. O, tu mamy jakiś bolid. <laughs> Aha, bo tu można chyba zrobić selfie. Nie wiem, jakieś takie... O, F1 The Movie. Ej, ja się tak stresuję. Aha, no tak, tutaj możesz sobie zrobić <laughs> zdjęcie z kierowcą takim 2D. O, tutaj sklep Verstappena, jakiego Tsunody, nie wierzę. Mamy jeszcze McLarena. Tu można kupować rzeczy. Nadal nie mają koszulek z Yukim Tsunodą. Chamstwo. O matko boska, na coś nadepnęłam. O, mamy tutaj to coś. Telebimy. I tutaj pokazują jakieś... O, tutaj w ogóle ludzie sobie jeżdżą po tym torze na rowerze. Nawet nie wiem, jak słuchać tym mikrofonem. O, tu idziemy w kolejną alejkę. Tu są trybuny. Nie, nie, no kurczę. Nie, to wcale nie są trybuny. Kolejny F1 Store. Tu mamy kible pod trybunami. Najważniejszy ten... Tak, najważniejszy punkt wycieczki. Kible. Ej, ale one są fajne w środku. Takie czerwone z flagą szachownicę. Tutaj mamy plany. Mamy plany. Tak, oni idą tutaj tak dookoła. O, teraz w tą żarówkę muszę chodzić. O, tu jest normalnie tor, nie wytrzymam. Tu normalnie za niedługo, za jutro w zasadzie będą jeździły formuły. Muszę sobie selfiaka tutaj strzelić. Foty porobione, idziemy dalej. Idziemy do pit stopu.
Wow. To był Albon, kurwa! Pierdolę! Oh shit! O, pewnie pit stopy robią. Jezus Maria, widziałam Albona na żywo. Co tu się dzieje? Czyli tak to wygląda. To jest tłum ludzi. Tak to wygląda. Sorry, nic tu nie widzę. Czyli tu mamy Williamsa. Jego spotkałam właśnie. Jezu, co to się wydarzyło? Jakim kurde cudem ja spotkałam ALEXA Albona? No mało jest przy RB w sumie. O, tutaj coś pracują. Przy bolidzie Liama Lawsona. Nie wiem nawet, co oni testują. O. Mamy Haasa. Tutaj też mało ludzi przystoi przy Haasie. No, bardzo malutko. A jak widać, jest jakiś fan klub Haasa. O. Proszę bardzo. Mamy Alpine. Bolidy Alpine są... A nie, jest jeden. I to jest Franco Colapinto bolid. Widzę podium. Jezu Chryste, widzę podium. Ten mikrofon. Nie wiem, czy on w sumie działa. Nawet nie wiem, czy chcę się tędy przyciskać. Mamy Mercedesa. Ja pierdzielę, się zesrałam. Mamy Yukiego Tsunodę. Idziemy tam. Tu chcę się dostać. Mamy go. To siostrę, żeby też widziała. Macie Ferrari, ale jest zasłonięte. I teraz, o, alleluja. McLaren. Nie. Zakryte są bolidy. Nie wiem, czy zdążę nagrywać, ale tam jest podium i tam będą stali. To byłoby na tyle. Poza tym, że widziałam Albona, to nic się więcej nie wydarzyło. To ogólnie ludzie jeszcze biegają, jadą po tym torze. O, robią start świateł. Bum! Wystartowane. Także to chyba tyle. Idę. To jest ta scena, na którą wchodzą kierowcy. O, mamy sklep Alonso i Lance'a Strolla. Idę. Wracam.
W ogóle nie pokazałam wam, jak wygląda łazienka. To jest naprawdę bardzo specyficzna łazienka. Mamy tutaj umywalkę. <laughs> Jest, uwaga, uwaga. Schody. Wchodzimy. Pierwszy stopień, drugi, trzeci. Proszę bardzo, kibel. I prysznic. Mamy tutaj takie oddzielone ścianką, czyli teoretycznie ktoś chce się myć, może w międzyczasie umyć zęby, albo może też wykuknąć. Także pozdrawiam. A więc leżę już w wyrku. Jutro jadę z siostrą osobno, bo się umówiliśmy z kolegą. Przed 9 muszę wyjść. O Jezu, nie. Północ 15. Muszę zmienić te tapety, bo one są straszne.
Kilka lat ja mam, z 3 chyba będą.
Przed 8 wstajemy, jemy śniadanie, szykujemy się, jedziemy na pociąg. Bardziej idziemy pieszo na pociąg i może pooglądamy znowu F1 Experience. Jutro są pierwsze treningi. Treningi Formuły 3, Formuły 2, Formuły 1, 2 są treningi. A Formuły 3 i 2 po tych treningach będą kwalifikacje. To ja lecę spać i widzimy się jutro.
Kamieniem, czekaj.
Son ahora mismo 900 personas en Aston Martin. Hace falta.
Intro się zaczyna. Kurczę, parasol mi odleciał.
Wow, to jest takie złe. Przenieśliśmy się w inne miejsce, jesteśmy na zakręcie 7-8, mi się wydaje. O no, 7-8. Aktualnie leci trailer filmu Formuły 1, a teraz zaraz będzie w sumie ten Formuła 2, kwalifikacje. Przed chwilą były kwalifikacje Formuły 3. Co prawda Bieliński skończył, czyli nasz Polak, skończył 12, ale ma pole position na sprinta, więc zobaczymy, jak sobie poradzi. A teraz czekamy na werdykt Formuły 2.
Mejorar mucho y el récord absoluto de un Fórmula 2 le tenemos desde el 2023 con
Ferrari fastest from Alex Starr second.
In qualifying, and that's what we'll look to try and achieve today.
Jest sobota, drugi dzień, czekamy na trzeci trening. Problem jest taki, że siedzimy na zakręcie chyba numer, cholera wie, 3? Chyba tak. I nie ma tu ani telebimu, widok jest okropny. Przed chwilą usiadła nam dziewczynka na krzesełku rybackim, więc nam połowę zasłania. Po treningu mamy jeszcze chyba godzinę albo pół, coś ten desen do kwalifikacji, nie, nie do kwalifikacji, do sprintu Formuły 2. Potem są jeszcze inne parę rzeczy i o 16 są kwalifikacje do Formuły 1. Na te dwa wyścigi się już przenosimy. Ja szukam damskiego kibla. What the fuck. Chyba to jest damski kibel. Co to kurwa jest za kibel? Ogólnie weszłam do kibla damskiego. Co tam robią mężczyźni? Nie mam pojęcia. What the fuck? Co to jest? No ale no, kibel jak kibel. Nie jest tak... Bro. Powiedzcie mi, czemu faceci wchodzą do kibla dla kobiet? Ogólnie minutę zajęło mi ogarnięcie, jak się spuszcza wodę w tym kiblu. W ogóle jeszcze nie było papieru, więc poradziłam sobie jakoś inaczej. W sensie kibel jak kibel. No, w takim miejscu przy tylu ludziach nie może się niczego innego spodziewać. Ja pierdzielę, co to było? Nigdy więcej siku na torze.
Jezu, pasikonik do mojego buta wleciał! Jakie dobre, o mój Boże!
Nie nadjeżdżaj.
A to ten, co wypadł.
Jedzie!
O Boże, no. Wow.
Po prawej.
No chmurki są.
Nie, dobrze, po lewej. Po lewej jest Magda, dobrze mówimy.
Piastri jeszcze szybciej! Yeah!
Pole position Oscar Piastri.
I zawijają.
What is this? Aha. A myślałam, że to coś ciekawe. Aleksander Duke! Co? To jest z Formuły 2! To biegnij do niego! Nie!
Na pewno nie chcę. Ja nawet nie wiem, kto to jest, więc wolę nie. GT. To jest GT.
No to jednak wiesz, kto to jest.
Bo teraz ogarnęłam, ale nie wiem, kim jest ten drugi.
A to był Bottas!
Ej, ogólnie nie wiem, ile będziemy tutaj jeszcze stać. W każdym razie czekamy na kierowców. Czasem przyjeżdżają, czasem nie. W sensie raz na jakiś czas przyjeżdżają. Tak jeden na 15 minut, czy jakoś tak. Wytra aparat. No, od razu lepiej. The hell. To jest jakiś pan z Mercedesa.
Na rowerze jadą. Domek śmieć. Chuj z tym. Czekam i czekam i czekam i w ogóle stoję przed bramką, a nie za bramką, bo wszyscy stoją tutaj. O.
No, myślałam, że to ktoś podjechał fajny, a to nie wiem, kto to jest. W każdym razie wszyscy stanęli przed bramką, no to ja też stanęłam przed bramką. Ale zaraz ochroniarz zjedzie. Zostanie za bramką, a nie przy bramce. Co tu się wydarzyło? Chyba bramkę ktoś pociągnął. No, bramka poszła. Nie wyrobił po prostu w zakręcie, to typiara w środku nie dowierzał. Chyba jakiś kierowca. Tylko nie wiem jaki. Tam jest też Alpine, tutaj ten. Są busy, tiry przewożące te bolidy. Matko jedyna, jak na meczu piłki nożnej. To jest walka o śmierć i życie. Gdzie ty idziesz? Tutaj. Tu jest. O Tomek! Wchodzę, wchodzę, wchodzę. Wchodzę. Uwaga. Łe! Nie jesteś, o już jesteś.
Łe, nie chciałam siebie nagrywać. Jest piąta. 5:30.
Biliński odpadł. O, po drodze jedzie. Za chwilę jest parada kierowców i czekamy. Czekamy na kierowców.
Teraz drugą stronę idzie.
Co, idziemy na tor, czy jak?
Na tor! Normalnie na tor! A, wchodzimy na tor! Uuu. Możemy biec na podium, ale to będzie bardzo długa podróż.
Kamień z Ziemi Świętej. Jest, mam.
Tata zbiera kamienie.
A ten taki brzydki jest.
O, ej, mam kawałek opony!
O, a grubą masz?
No, zobacz! No, mamy daleko jeszcze. Na podium nie zdążymy, ale się przejdziemy przynajmniej.
Wszystko ci już przed nami wyzbierali, już nic nie znajdzie.
Prawdopodobnie miękką albo pośrednią. Twardej na pewno nie, no chyba że to jest jakiś rarytas, odłamek twardej opony Maxa Verstappena. Więc albo to jest miękka, albo pośrednia. Ej Martyna, wiesz co? Bo gdybyśmy zdążyły na podium, to byśmy widziały, jak Lando strzela szampana. Ej, to chodźmy skrótem. Ufu. Fiu, fiu, jeszcze mam taki. Chociaż tu zobaczymy. Jeszcze Leclerc odbiera. I się leją. To na podium nie udało nam się wejść, ale mam oponę.
Fuck, look at all the stones on it.
O, boli Hülkenberga. Ale one są wielkie. Jezus! Jak się przestraszyłam. Myślałam, że wyszedł.
Formalne, gdyby inny kierowca mógł się pojawić w tym
O no tutaj! O tutaj!
A to ja!
O! Jak stoisz? Taki tipos!
To Grand Prix Hiszpanii, dwa McLareny w pierwszym rzędzie, czający się za nimi Max Verstappen i George Russell.
O, co się trochę.
Długi dojazd do pierwszego zakrętu, upał, znaki zapytania strategiczne. Będzie się działo.
Jestem w domu, chciałabym Wam coś pokazać. Także kupiłam sobie koszulkę McLarena, zwykłą, bez żadnego kierowcy, bo nie było, bo kupowałam to w niedzielę. Taką eskę zwykłą na torze, to kupiłam w F1 Store, który Wam kiedyś pokazywałam na samym początku filmu. Trochę się wykosztowałam z tym, ale nie mniejsza. Pokażę Wam jeszcze dwie pamiątki, jakie przywiozłam. A raczej nie dwie, tylko trzy. Tylko jedna nie jest dla mnie. I ukradłam z toru te opony, tej gumy stąd. Śmiesznie to wygląda. Teraz to nie jest takie elastyczne, bo wcześniej one były, wiecie, rozgrzane, no to one były wtedy bardziej miękkie, ale no mam kawałek opony. Teraz rzecz, która nie jest dla mnie i to są takie naszyjniki. To są naszyjniki dla dziewczynek, którymi się opiekuję i stwierdziłam, że coś im przywiozę z tej Hiszpanii. I następna rzecz to jest pocztówka. Mam jeszcze jedną, ale gdzieś mam chyba jeszcze u siostry w pokoju. Ale z tyłu jest coś ciekawego, ponieważ Formuła 1 teraz się przeniosła do Eleven Sports 1. No i Eleven, jak i kiedyś Viaplay wysyłało tych swoich dziennikarzy, aby pojechali na tor. Spotkałam w samolocie i jak i poza nim Mikołaja Sokoła i mam od niego autograf. Także mam nadzieję, że moja podróż do F1 w Hiszpanii Wam się spodobała. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia i cześć!